Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk M4A1S Płomień Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 listopada.
Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcinku, w którym będziemy robić metodę na Golden Koia, na kosę, no bo będziemy próbować zdobyć koskę za pomocą skrzyneczki 5% Golden Koi, więc nie jest to absolutnie prosta sprawa. Zobaczymy, jak to nas wyjdzie. Stać nas na dwie bitwy. Stać nas na dwie bitwy, więc jedną z nich musimy wygrać i w jednej musi być Golden Koi. Więc zobaczymy, czy ta metoda się sprawdzi. Jeśli nie, no to będzie to naprawdę krótki odcinek. Jeśli to się po prostu nie uda, też myślę, że coś jeszcze tam chwilę po prostu porobimy na stronie, żeby było sens po prostu to dodać. Ale ja mam naprawdę gigantyczną nadzieję, że ta metoda się po prostu sprawdzi, bo tutaj jest 5% na Golden Koia. Ktoś powie, no to masz tylko 5%. No ale robimy to na bitwie trzyosobowej i dodatkowo mamy tutaj możliwość też zdobycia Mecha Industry, semeczki, Decimatora, no i Leaded Glass, więc tutaj ogólnie jest 10%. Jest 10% na to, że utrafimy coś ciekawego. Teraz jeszcze przez 4 skrzyneczki, więc już robi się naprawdę spora szansa. No i mamy pierwszy dosyć ciekawy skin, znaczy pierwszy z ciekawszych skinów, ale to jest nadal, no Golden Koi się pojawia, 542 zł minimal wear, proszę, niech to nie jest najlepszy. Nie, tak, to jest niestety najlepszy, więc teraz my musimy utrafić tego Golden Koia. Ja mówiłem, słuchajcie, że jak najbardziej on tutaj może wypaść. Pierwsza bitwa, totalny rozpierdziel. Gościu zrobił kosę jedną bitwą. Jedna bitwa wystarczyła, żeby właśnie <laughs> zrobić sobie kosę z tej oto skrzyneczki. Znaczy z tej oto skrzyneczki plus bitwy, no nie? Nie, bitwa z tymi skrzyneczkami. Bitwa jest za 122 zł, jest Golden Koi, udało się, jest ten lepszy stan, super, proszę przeciwnicy, nie utrafcie takiego samego. I dobra, Leaded Glass, nie utrafcie takiego samego, bądź ja chcę utrafić jeszcze jakiś dodatkowy skin, który da mi bezpieczeństwo. Dobra, nie ma możliwości, żebym to przegrał, jest jedynie szansa, nie jest szansa na przegraną. Jeśli on by utrafił w tym momencie, byśmy przegrali. Dobra, mamy 605 zł skiny warte, więc metoda, można powiedzieć, że już prawie się sprawdziła. Udało się, to faktycznie się udało. Mówiłem, że te szanse nie są jakieś niskie, no bo otworzyliśmy po 4 skrzyneczki, mieliśmy 5%, więc jak najbardziej się to sprawdziło. Widzieliśmy to u mnie i u przeciwnika, co ciekawe. Jemu też jak najbardziej się udało. No i w tym momencie mamy 611 zł. No i korzystamy nadal, myślę, że z metody. Troszeczkę się cykam, no bo jesteśmy bardzo, ale to bardzo blisko zdobycia kosy. No i można by było podziałać czymś innym. Ale ja nie zmieniam tutaj absolutnie naszej strategii w dzisiejszym odcinku. Przynajmniej chcę jeszcze zrobić, myślę, że dwie lub trzy bitwy. Już jak naprawdę ostatnie pieniądze mi zostaną i mi to nie będzie wychodzić, no to dążymy z czymś innym. No nie, no jakąś inną skrzyneczkę lub opening lub coś podobnego. Na razie, dopóki metoda zadziałała, będziemy z niej korzystać, a do koski nam naprawdę niewiele brakuje, więc jedna wygrana bitwa z Golden Kojem i mamy, słuchajcie, koskę i dodatkowo rozgrywamy kolejną koskę. Więc jak najbardziej jest to możliwe. Pojawia się Golden Koi znowu w tym lepszym stanie. W ogóle jakiego wszyscy mają farta do tego lepszego stanu tego skina. Patrzcie w ogóle, co się wydarzyło. Pierw tutaj gościu na środku trafia Golden Koia, potem ja, a potem po prawej. Więc teraz tak, teraz gościu na środku i potem ja. Czyli potrzebujemy jeszcze dwóch bitw, żebyśmy my zwyciężyli z Golden Kojem. Jeszcze nie mieliśmy sytuacji, gdzie by dwa te skiny się pojawiły, bo mogłoby być ciekawie, bo no, na przykład trafiając najlepszy stan, no to trafiacie sobie Leaded Glassa i macie zwycięstwo. Jeśli nie, no to jest
Żeby wygrać, PaySafe Card napisz, jaka jest twoja ulubiona gra i liczbę od 1 do 5.
remis, w którym są naprawdę emocje, bo nie wiadomo, kto wtedy zostanie zwycięzcą. No a zaczynamy kolejną bitwę. Odcinek nie będzie raczej jakiś mega długi, bo są to dosyć szybkie bitwy, no i treściwe, treściwe, bo w każdej na razie widzimy Golden Koya, więc na razie wychodzi 100% na Golden Koya, na bitwę ponownie się pojawia. Dobra, tym razem gorszy stan, więc teraz ja trafiam lepszy i mamy najlepszą bitwę w dzisiejszym odcinku. Niestety nie, niestety nie. Ponownie się pojawia Golden Koi. Ogólnie, no mówię, czwarta bitwa, czwarta czy piąta, czwarta bitwa i 100% na Golden Koya tutaj wychodzi. Jest to coś niesamowitego. No i mamy nadzieję, że w kolejnej bitwie lub w jeszcze następnej ja zostanę zwycięzcą. Znaczy ja teraz tak naprawdę muszę zostać zwycięzcą w tej bitwie, żeby po prostu otworzyć skrzyneczkę z kosą lub w kolejnej bitwie, ale wtedy musi się pojawić więcej ciekawych skinów, więcej ciekawych skinów niż sam jeden Golden Koi u mnie. No emeczka Mecha Industries przelatuje niestety i nie wypada. Czekamy na kolejne skiny, jeszcze trzy skrzyneczki, mamy jeszcze trzy szanse, żeby cieszyć się tym skinem. Jeśli to się uda, to naprawdę będzie chora metoda. Decimator się pojawia, okej. Coś tam się pojawiło zawsze, ale teraz wypada emeczka czy nie wypada? Niestety nie wypada. Mamy pierwszą bitwę, w której nie widzieliśmy emeczki, co ciekawe, znaczy emeczki Golden Koi, no bo emeczka jak najbardziej wypadła, tylko że Decimator, co nie jest jakimś mega trafem, ale zawsze coś, zawsze coś. Kolejna bitwa, kolejna bitwa. Testy metody nadal trwają. Tutaj nam minimalnie brakuje z tego, co widzę, ale będziemy mogli chyba coś tam sprzedać z skinów pocieszenia. Myślę, że jak najbardziej powinno wystarczyć i wtedy dociągniemy cały odcinek tą metodą, więc może tak zrobimy. Może tak zrobimy, że faktycznie tą metodę przetestować maksymalnie, jak tylko będę mógł. No jedną mieliśmy wygraną, jednego Golden Koya aktualnie mieliśmy w tym odcinku. Więcej nie, ciągle czekamy na Golden Koya numer 2. No i mam nadzieję, że on autentycznie się pojawi, że go zobaczymy, otworzymy sobie skrzyneczkę z kosą lub co lepsze, W tych odcinkach teraz będziemy polować sobie na skrzyneczkę 50% na kosę. Zaraz wam pokażę. Niestety jest to ponowna porażka, ale teraz powiem wam o skrzyneczce z kosą, bo celem odcinka, jeśli po prostu odcinek będzie nam naprawdę dobrze szedł, będzie pójście w skrzyneczkę 50% na kosę. Jest dosyć, no bardzo droga, bardzo droga, ale to ze względu na to, że to jest 100% na kosę, ale jest 50 na słabą, no i 50 na lepsze koski. Najlepszy jest Butterfly, więc naprawdę totalny kozak, 3,3%, gigantyczna szansa na naprawdę potężnego skina. No i chciałbym kiedyś w tej serii po prostu to otworzyć. Ja wam przypominam o najlepszym kodzie. Jeśli klikniecie sobie plusik, tutaj wpisujecie sobie kod WOWKET, kod dodaje wam 10% do ładowania, 2 zł 10 groszy na start i możliwość również zdobycia kosy, bo wpłacając moim kodem, jedna z osób wpłacających dostanie kosę. I to od razu, na stronie natychmiast wyskakuje komunikat, masz koskę, super. Wiele metod płatności i grać na stronie można od 18 roku życia. Czekajcie, gdzie mieliśmy tutaj tą zakładkę? <laughs> O, udało mi się wygrać, więc sprzedajemy. Więc stać nas na bitwę numer 2. Numer 2, co ja pierdzielę. To jest bitwa, nie wiem, pewnie szósta, siódma, nie wiem, nie liczę tego, ja klikam bitwę za bitwą. No a tych bitew na pewno troszeczkę było w dzisiejszym odcinku. No i to jest autentycznie nasza ostatnia szansa, żeby w dzisiejszym odcinku udało się nam zdobyć właśnie Golden Koya numer 2. Jednego zdobyliśmy, bo było bardzo blisko. Szkoda, że w tamtej bitwie, która była, nie było więcej skinów, no nie jakichś dodatkowych, nad Leader Glassów i tak dalej, i tak dalej. Jest Golden Koi u Kulka. Kulka ma najlepszego Golden Koya, ale my czekamy, może też utrafimy Golden Koya, ciągle na to czekamy, proszę uratujmy ten odcinek, niech to będzie potężny odcinek. Jedna z najmocniejszych metod, niech taką się stanie, metoda na Golden Koya, mamy ostatnią szansę, żeby go utrafić, nie druga sztuka, ja pierdzielę, co za gościu, utrafił dwie sztuki Golden Koya w jednej bitwie i zgarnia no skiny warte 1086 zł. Praktycznie byłoby to wystarczające, żeby, no znaczy praktycznie, co ja gadam, no trochę po prostu brakuje, jakaś jedna sensowna bitwa, żeby otworzyć tą 50 na kosę. Ja autentycznie chciałbym to zrobić, drodzy widzowie, żeby otworzyć taką 50 na kosę. To by było totalnie super. No i mam nadzieję, że w którymś odcinku się uda. Dobra, bez zbędnego gadania. To by było na tyle. Pamiętajcie o evenciku na CSGO Skinsie. Tutaj te punkciki, które dostajecie przy doładowaniach i za otwieranie skrzyneczek eventowych, możecie wpłacić sobie na ranking, ustrzelić skina lub u handlarza bronią wymienić na skina. Ode mnie to tyle. Dzięki za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie siema i cześć.